Witam Was, moi drodzy, w filmiku logopedycznym i dzisiaj będziemy sobie utrwalać nazwy samogłosek. I co nam będzie potrzebne do dzisiejszych zajęć? Kartka przedzielona na pół, samogłoski napisane na dowolnej karteczce małej i duża kartka formatu A4. Zadanie polega na tym, <clears throat> że przećwiczymy sobie najpierw wszystkie nazwy samogłosek, a później ja zakryję kartką nasze samogłoski i będę Was prosiła o zapamiętanie nazw i ułożenie w odpowiednim miejscu. Więc zaczynamy. A, E, I, U, Y, O. Powtarzamy. A, E, I, U, Y, O. Przyjrzyjcie się dokładnie jeszcze raz naszym samogłoskom i zakrywamy. Uwaga. Proszę położyć tutaj samogłoskę A, a tu samogłoskę O. I na pierwszym miejscu będzie A, tutaj będzie O, A, O. Zasłaniamy po raz kolejny. Tutaj kładziemy I, a tutaj U. Uwaga, odsłaniam. Tutaj miało być I, a tutaj U. Takie mamy na dzisiaj zadanie. Życzę Wam udanej nauki i do usłyszenia.